Cześć, dzisiaj podstawa podstaw, czyli serwis olejowy. Zacząłem od podniesienia sobie samochodu i rozłożyłem na podjeździe taką folię, żeby w razie co, jakby coś miało mi kapać, to nie pobrudziło kostki brukowej. No i przed spuszczeniem oleju odkręcę sobie korek wlewowy i wysunę delikatnie bagnet, żeby tymi otworami mogło wpływać powietrze do miski olejowej, kiedy od dołu będzie spływał z niej olej. Na dole pod miską olejową położyłem sobie taki płaski baniak. No i teraz nim celuję tak, żeby ten spływ był pod korkiem spustowym. No i jak mi się pozycja podoba, to odkręcam korek od napowietrzenia. No bo jak będzie do miski wpływał olej, to jakąś drogą musi z niej uciekać powietrze i mi spadł ten korek i muszę go podnieść tam. Gdzieś go dam. Odkręcam sobie korek, którym olej będzie wpływał do miski. Też go sobie, o, tutaj sobie położę. No i dziewiętnastką kluczem odkręcam korek. Generalnie robię tak, że kluczem go tylko luzuję i później odkręcam go samymi palcami. Dzięki temu łatwiej mi będzie tak nim wymanewrować, żeby on mi nie oblał wszystkiego dookoła. No ale założyłem rękawiczki jakieś gumowe i tak, żeby się nie ubrudzić. O, tu już jest ten. I teraz szybkim ruchem, no i się nalewa, nie? Korek gdzieś mogę odłożyć. No tutaj popilnuję, żeby to się nie rozlewało na boki, ten pierwszy strumień, żeby wpłynął do środka. No i jak tu się zrobiła taka stróżka, to to na razie zostawiam. Niech to sobie spływa. Olej będzie tam jeszcze sobie trochę spływał, więc żeby się nie nudzić, to ja w tym czasie wymienię sobie filtr powietrza. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, chyba sześć śrub jest po obwodzie dookoła tej obudowy. Trzeba je odkręcić. No i zaraz pokażę, co dalej. Tu mam jeszcze taki problem z akumulatorem, że mi prawdopodobnie kwas z niego wycieka i się tak objawia w formie takiego bałwanka koło minusowej klemy. Natomiast głupio jest go wyrzucać, dlatego że on ma ledwo ponad dwa lata i na tych testerach, które pokazują prąd rozruchowy, tam opór wewnętrzny i w ogóle te wszystkie parametry, on wychodzi zadziwiająco dobrze. No ale po prostu tu się utlenia takie coś, może to będzie temat na jakiś konkretny film, taki prosty, wymiana akumulatora. No tymczasem trzeciego wkręta mam już na wierzchu. I tutaj trudne jest to, żeby ich nie pogubić, zwłaszcza tych dwóch, które są tam z tyłu, tu i tu. Kiedyś mi tam wpadł przy wykręcaniu albo wkręcaniu i musiałem rozbierać tutaj pół do lotu, wyjmować akumulator i leżał gdzieś tam w głębi na podłużnicy. I żeby było śmieszniej, to obok leżała jeszcze jedna śrubka, więc nie byłem pierwszą osobą, która się coś takiego stało. No i teraz jak to jest wkręcone, to to idzie do góry. Filtr stary Musimy przeciwnie do ruchu wskazówek zegara przekręcić jakieś dziewięćdziesiąt stopni, no i on po prostu wychodzi. I teraz to można wywalić. No i w jego miejsce trzeba dać nowy. On tu ma takie haczyki, które wchodzą w te rowki, które są po obwodzie tutaj tego jego mocowania. Trzeba tym trafić, zgodnie do ruchu wskazówek zegara przekręcić i to już jedno z drugim siedzi. Teraz ważne jest to, że w mocowaniu filtra jest ten taki grzybek wystający i on ma gumową uszczelkę. Czasami może się zdarzyć tak, że ta uszczelka spadnie. Ona nie podlega wymianie generalnie, to jest chyba jakiś tylko tłumik przeciwdrganiowy, no ale trzeba się upewnić, że ona przed montażem nowego filtra jest ładnie osadzona równiutko na tym wystającym elemencie. No i teraz to z powrotem, jedno z drugim, to się tam nasadza, o, to ładnie pasuje. No i z powrotem sześć wkrętów. Może zacznę od tych, które najlepiej widzę. Takie przyłapię tylko, żeby trzymały pozycję tej obudowy. No i jak teraz wszystkie są na swoim miejscu, no to ja jeszcze dla pewności dociągam. Mogę dookoła, mogę na krzyż, no to nie ma dużego znaczenia. To i tak wszystko ustawi się szczelnie, a nawet jeżeli nie, no to i tak przejdzie przez ten filtr. To jest raz. I dwa, nie zaburzy odczytów z żadnego czujnika, no bo przepływomierz jest dopiero gdzieś tam, czujnik ciśnienia chyba jest dopiero o tu za turbosprężarką, nie? Więc tutaj po prostu tak, żeby te wszystkie wkręty się trzymały. No i to już siedzi. Olej kapie już sobie tak po kropelce, więc to jest dobry moment na odkręcenie filtra oleju. Bez na razie zakręcania korka w misce, dlatego że jak odkręcę filtr oleju, to stąd jeszcze trochę więcej spłynie. Teraz biorę kawał szmaty i pod filtrem oleju upycham ją tak, żeby chroniła alternator. No w taki sposób. Alternator i wszystko dookoła generalnie, natomiast no najbardziej nie chcemy, żeby nam olej spłynął na alternator. Więc tu jest szmata, tu jest filtr oleju, dopchałem ją tam w rogu, tam do końca, tak żeby nic mi się nie polało. No i znowu założę sobie rękawiczki, żeby się nie uwalić. Generalnie nie ma znaczenia, czy ja sobie najpierw bym wymienił filtr powietrza, czy filtr oleju, tylko po prostu chciałem z tym jak najdłużej poczekać, dlatego że ten filtr oleju ma wypływ do dołu. Jeżeli ja bym go odkręcił na samym początku, no to w nim też jest olej, który mi wtedy do dołu wypłynie. A jeżeli ja poczekam, to olej z filtra spłynie jakimiś tam kanałami tam na dół do miski, wyleci otworem w misce olejowej i tu mi się mniej bałaganu narobi. I tak go trochę skapnie, dlatego jest ta szmata, no ale w ten sposób robię sobie mniej bałaganu. A z tą wymianą filtra powietrza to też robię trochę przerost formy nad treścią, dlatego że serwisówka oficjalnie zaleca wymianę jego co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Ja robię co dziesięć, dlatego że kiedyś o tym nie wiedziałem. No i tak zacząłem wymieniać, no i po prostu robię tak, żeby było spójnie u mnie w dokumentacji historii samochodu. No i teraz chwila prawdy się okaże, czy ten filtr jest tak dokręcony, że odkręci się rękami. Odkręci się rękami. No jeżeli by się nie odkręcił rękami, to mam też taki specjalny klucz, który się tak zaciska na nim i, i wtedy jest łatwiej. Natomiast jeżeli poszło rękami, to poszło rękami.
Filtr oleju jaki jest, każdy widzi. Nawet nic się nie polało na tę szmatę. No i tutaj w tym uśmiechniętym gnieździe też trochę oleju zostało. No on jest czarny, więc go słabo widać. Kiedyś jeszcze próbowałem robić taki przerost formy nad treścią, żeby odsysać to stąd strzykawką, ale szczerze powiem, jedyne co stąd można ugrać to to jest jakieś pięć mililitrów, więc tak naprawdę to nie ma znaczenia. No i teraz widać, o, jeżeli tutaj dostało powietrza, to tam ten olej z gniazda filtra olejowego spływa jakimś otworem. O, teraz się zrobił bąbelek. No i dzięki temu teraz trochę szybciej lecą te kropelki z miski olejowej. I to niech tak sobie kapie. Ja teraz pójdę, sczytam sobie błędy. Złącze diagnostyczne w Fabii dwójce jest obok skrzynki bezpieczników. Trzeba zdjąć tę pokrywkę, podłączyć urządzenie. No, lampki się zapaliły. I teraz silnie myśląc, żeby nie włączyć silnika, włączam zapłon. No i ja to ogarniam O B D jedenaście, V C D S-a nie mam. Natomiast to do takich zastosowań domowych jest zupełnie wystarczające. No i niech leci po wszystkich sterownikach. No i jest jeden sterownik z dwoma błędami. Ja domyślam się, od czego to jest. A nie, niespodzianka, radio. Co tym razem? Input aux in i right front bass speaker. No ten jest ciągły, ten, ten, to tak wygląda, jakby to powstało przy odłączeniu akumulatora kiedyś, więc ja to skasuję, bo tu wszystko normalnie gra i buczy, no ale widać, o, że te błędy nie wracają. A nie, input aux in open circuit. No to ciekawe. Nie wnikam. Może dlatego, że jest włożony kabel akurat. No ale tu wszystko gra, więc to jest taki błąd. Nawet jeżeli rzeczywiście coś go boli, no to niech go boli. Jak ma problem, to to nie jest mój problem w tej chwili. A jak mówiłem, że domyślam się, o co chodzi, to ze względu na ten akumulator prawdopodobnie tu się czasami pojawiają błędy w liczniku, w liczniku, w gatewayu i możliwe, że też we wspomaganiu kierownicy, dlatego że jeżeli jest zwłaszcza zimno i samochód długo stoi, to pompa wspomagania włącza się z pewnym opóźnieniem, tak jakby właśnie nie miała przez chwilę po uruchomieniu silnika zasilania. I to się odbija właśnie w gatewayu, bo jest brak, brak komunikacji, no to sterownik jest nieprawidłowo zakodowany. On tak uważa. W liczniku tam jest ograniczenie funkcji ze względu na brak informacji coś tam. No i prawdopodobnie będzie też w wspomaganiu kierownicy, no tylko tutaj akurat tego, no, steering assistance, nie? Chociaż co do tego ostatniego nie jestem pewien. No to czasami też takie głupie błędy powoduje. No ale generalnie poza tym radiem, z którym nie wiadomo teraz, o co chodzi, można przyjąć, że samochód jest czysty. Wyłączam zapłon, zabieram klucz. No i że już powoli nie mam co robić takich misji pobocznych, to się zajmę zakręcaniem korka. Ale najpierw lubię sobie wytrzeć tutaj ten otwór, tak chociaż mniej więcej.
No, korek też jest nowy. Nie dlatego, że ja go jakoś mocno dokręcam, tylko dlatego, że na nim są uszczelki, które przy każdym takim dokręceniu muszą się trochę tam ułożyć, dopasować czy coś. No i dlatego te uszczelki też są uznawane za jednorazowe. No chociaż ja wątpię, żeby tak było, że jeżeli się dokręci nawet drugi raz ten sam korek czy trzeci, no to coś będzie ciekło. No ale im więcej razy, tym większe prawdopodobieństwo, że coś tam będzie uciekać. A że robiąc wymianę oleju samemu zaoszczędzamy, strzelam sto pięćdziesiąt złotych, no to można sobie pozwolić na nowy korek zgodnie ze sztuką. No i teraz póki pamiętam, to ten korek dokręca się na trzydzieści niutonometrów. No niedużo, nie? No i teraz jak już nic stamtąd nie kapie, to sobie to przetrę benzyną, żeby miska w tym miejscu była czysta. Takich par gumowych rękawiczek to przy takich robotach mi idzie dużo. Za każdym razem właściwie jak się ubrudzę, to daję nową, żeby nie brudzić tego, co dotykam. No dobra, stary korek też można out. Korki tutaj zakręcam, przynajmniej na razie, no bo tu jeszcze będę musiał to spłukać i wytrzeć, ale na razie wkręcę. No i zaraz będę mógł montować filtr oleju i wlewać nowy olej, więc w tym momencie już opuszczę sobie samochód. No i teraz audio będzie gorsze, bo telefon uznał, że jest mu za ciepło i nie będzie zasilał zewnętrznego mikrofonu. W każdym razie w niczym nie przeszkadza to w montażu filtra oleju. Filtr oleju ma tutaj dwie uszczelki. Jedną, no właściwie większą, ale o mniejszej średnicy, która jest bardziej po jego wewnętrznej stronie, i drugą większą, tam mniejszą, ale o większej średnicy, która jest po jego zewnętrznej stronie. I przed umieszczeniem filtra w gnieździe, przed wkręceniem go do gniazda, ja te uszczelki delikatnie przesmaruję olejem. Po prostu tego palca o tego o palca. Umoczę w butelce z olejem jedno kółko, drugie przesmaruję, żeby się one ładnie ułożyły w gnieździe. O, uszczelki zwilżone, więc mogę go wkręcić. Dokręcam go ręką, tyle ile mogę, chociaż też nie za mocno. Instrukcja podaje, że to jest dwadzieścia niutonometrów, natomiast no nie mam takiego klucza, którym mógłbym go złapać i dokręcić na moment. Doszedł tyle, ja nie będę z tym walczył i tak z tego prawdopodobnie nie będzie ciekło, a później będzie mi go łatwiej odkręcić. Przyszła pora na wlanie oleju. Ja leję takiego oryginała zero W trzydzieści, to może być kontrowersyjne, natomiast spełnia normy do tego silnika, to jest jeden dwa T S I C B Z A na tym wspaniałym rozrządzie na łańcuchu. Możecie powiedzieć, że to jest woda, bo w niskiej temperaturze rzeczywiście może mieć mniejszą lepkość niż oleje klasy pięć W i dziesięć W. Natomiast musicie pamiętać o tym, że olej podczas pracy ma temperaturę nie otoczenia, nawet niech to będzie teraz trzydzieści kilka stopni, tylko temperaturę silnika, tam dziewięćdziesiąt, sto, a nawet więcej, więc on już nie jest w tej klasie lepkości niskiej zero W, tylko w tej wysokiej. Więc podczas pracy silnika on już nie będzie w tej klasie lepkości niskotemperaturowej, w tej powiedzmy zimowej, tylko w tej Wysokiej. I on będzie miał lepkość zbliżoną do olejów klasy pięć W trzydzieści, dziesięć W trzydzieści, tych, które mają tutaj trzydzieści. Tego tu wchodzi trzy przecinek sześć litra, więc trzy i pół i trochę takiego baniaka. Minęła chwila, przyszedłem sprawdzić poziom. Bagnet wyjmuję, samochód stoi na płaskim, bla bla bla, olej spłynął i w ogóle. Wycieram, wkładam z powrotem, wyjmuję. No i widać, że jest maksimum. No tutaj czasami są jakieś ślady na bagnecie, ale to jest z tej rurki, którą bagnet wchodzi do miski. Natomiast najważniejsze, że tu jest maksimum, a że generalnie tu się robi jakiś ślad, no to, no to trudno. Zresztą wiem, że wlałem trzy sześć, musiałem wlać trzy sześć, silnik miał pustą miskę, no to musi być dobrze. Zabiorę teraz też matkę, no na niej akurat nic się nie pojawiło. No i odpalę go teraz, zobaczę, czy gdzieś z podstawy filtra szczególnie nie cieknie olej.
Nice.
No odpalił beznadziejnie i słychać rozrząd, no ale jak on złapie ciśnienia, trochę, trochę go przegazuje, to to już zniknie. No dobra, przegazowałem go trochę, no tutaj bardziej mokro się nie zrobiło. Tu nigdzie dookoła filtra też nie, no to jest ok. Rozrząd do roboty na wczoraj, no ale te silniki tak mają, no będę musiał się tym w końcu zainteresować. Mimo tego, że on ma dopiero osiemdziesiąt tysięcy. No od spodu też nic nie wyleciało, także wszystko jest przykręcone dobrze, no więc serwis olejowy jest wykonany ok. No i teraz jeszcze jedno, czyli jak skasować serwis, no czyli to powiadomienie, które tutaj odlicza liczbę kilometrów i dni do najbliższego przeglądu. Jeżeli kilometry dojdą do zera, to będzie piszczało i będzie napisane serwis. Jak się tego pozbyć? Są potrzebne do tego dwie ręce, dlatego kadr jest taki beznadziejny. Z wyłączonym zapłonem przytrzymuję zerowanie. Klik. Włączam zapłon. Pojawia się kluczyk obok licznika przebiegu. Wciskam foldery, pyk, zresetowane. Mogę to sprawdzić przeklikując foldery. Mam ustawianie godzin, minut, zmiana przebiegu na prędkość w milach, no i odliczanie do następnego przebiegu. Tu się pokazuje teraz wartość, która była ustawiona, jest zakodowana w liczniku tam w adaptacjach. Nie? trzysta sześćdziesiąt pięć dni, dziesięć tysięcy kilometrów, dokładnie tak jak ustawiłem. No i to jest tyle. Ja się muszę zająć tym rozrządem. Z mojej strony to jest tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam i na razie.